Hej, siemano ludzie, Filip z tej strony. Dzisiaj zalogujemy się na konto mojego e, kolegi, bo dzisiaj e, trafił e, nową e, postać. Dobra, udało się, wpisałem jego Gmaila i mamy. Jestem na koncie Kacpi YouTube i patrzcie, trafił dzisiaj chłop Spike'a. Czajcie? Spike'a goś trafił, a nawet Dynamike'a nie ma. Dobra, widzowie. W, yy, porobiłem już cały jeden team. Spróbujemy porobić drugi cały. Porobimy. No, za bardzo nie yy, się pchałem. O, wypełniliśmy mu misję za pięćset żetonów. Ja bym chciał dobić do Dynamike'a. Patrzcie, Megaboxa tutaj ma. Może coś, może znowu trafi jakąś legendę. Ale dobra. Teraz mu szybko coś dobijemy do Dynamike'a i będę kończył ten odcinek.
I do not come in peace.
Dzisiaj graliśmy z Kacprem. I on miał Big Boxa i, yy, yy, i trafił tego yy, Spike'a, bo on powiedział, że chce trafić Gadżeta do Bulla, a trafił Spike'a. Yy, I wiecie, i on się tak zaczął yy, drzeć, ja stwierdziłem, że zrobię odcinek, gdzie, yy, gdzie włamuję się na jego konto i yy, gram sobie. Tylko nie będę grał Spike'iem, bo się strzeliłem grałem. Bo on grał jakieś pięć minut temu w Brawla. Więc naprawdę. W ogóle tu trochę sobie przyciszę Brawla.
W ogóle Kubuś coś ogląda, więc...
No co
Dobra widzowie, mamy wina. Dobiłem do Dynamike'a. I nic więcej nie będziemy mu robić na koncie. Bo ja się tak tylko na chwilę włamałem, bo on może w każdej chwili wejść na konto. Rozumiecie? Bo wiecie, że są wakacje jeszcze przez kilka dni i ja i Kacper dużo gramy w Brawla teraz. Praktycznie całe dnie. Więc wiecie. Znaczy no dzisiaj nie grałem cały dzień. Wczoraj też, a na przykład przedwczoraj grałem cały dzień. Dobra i mamy kolejnego wina. Więc teraz będziemy yy, yy, sobie dobijać znowu pucharki, tylko chciałem teraz Spike'iem dobić ostatnie pucharki, bo w sumie to mi najbardziej o to chodziło, żeby sobie trochę pograć Spike'iem. Bo ja na swoim głównym koncie nie mam Spike'a. Brakuje mi Spike'a, Leona i Sandiego i będę miał wszystkie postacie. Legendy mnie po prostu nie lubią już. Kruka mi dali, ale nie mogę grać, bo mam go na mega wysokiej randze.
No ja mam tylko na dwudziestej.
No i wiecie. I cały czas krukiem tracę y, pucharki, więc nie chcę nim grać. Czekajcie, <laughs> zaraz mnie y, armata Jessie zabija. Dobra. Czy już na pewno mu dobiliśmy do Dynamike'a? I zaraz do niego zadzwonię, żebyśmy sobie razem pograli i on y, i wtedy się zdziwi mega. Dobra.
Yy, teraz się wylogowujemy z jego konta. Dobra, wylogowujemy się z jego konta. Dobra, elo!